Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj w takim, <laughs> już widać, w takim zacnym gronie, fajnym.
W zacnym gronie.
Witamy, witamy. A powiem wam tylko szczerze, że to jeszcze niepełne grono. Zobaczymy się za chwilę na polu i się przywitamy ładnie, grzecznie.
Z największą marudą na YouTubie, powiedz. Tym co Mustafa.
<laughs> I wygadałeś, no.
No i wygadałem.
Także.
Nie no, jak jest Maciek, to myślę, że się chyba domyślili, kto jest z tyłu.
No myślałem, że nie widać Macieja. Pozdrawiamy serdecznie.
I my jedziemy w stronę słońca, żeby nie było.
No. Miało być pole. Sławek, pokaż się, bo ciebie nie było.
Siema, siema, witam, witam.
Siema, siema. Cała ekipa, jest i Olka. I lecimy, lecimy pochodzić sobie rozrywkowo. Tego gościa znacie, ale to już nie pokazujemy.
Nie całujcie się na wizji.
Maciej, będzie sreberko?
Pewnie.
Będzie sreberko, dobrze, fajnie, dobra, okej, dobra. Czekamy za sreberkiem, także ja sobie popatrzę, idę parzyć kawę. Do pierwszego dołeczka.
Do garów mi raz, do garów.
Lecimy.
Bocian ląduje, weź na grę, jak bocian ląduje.
Nie mogę, nie, starczy mi bocianów w życiu. <laughs> Trzymajcie się. Ekipa ruszyła. Lecimy. Są też ujęcia z drona. I lecimy. Daniel, zwany Wyczochranym, targa coś z ziemi. Maciek, zwany Goldem, który wyciąga często srebra. Też pertuje. Mustafa już pozamiatał sreberkiem. Wszyscy się rozpieszli po łonyczce gdzieś tam daleko. Jest gdzieś tam łomen wyczochrana, zwana Natalia, która też ładnie wyciąga srebereczka. To taka taktyka. Porozchodziły się dziewczyny, odeszły od facetów. Tam dopiero się będzie działo pewnie. <laughs> Kopiemy, kopiemy ostro. Teraz przejdziemy na drugą stronę sobie i lecimy. No i bardzo ładny sygnał.
No i kopniemy sobie. Zobaczymy, co to jest. Chwila. Zobaczył sobie monecik. Pokażę się zaraz, zaraz, zaraz wam pokażę. Tu, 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 tu. Wyskoczyło coś. I będzie to... Ojeju. Straszny zajazd. I masę mrówek, ale też pomijając to. Masę mrówek mam. <laughs> Będzie to boratynka. Prawdopodobnie litewska, ale niestety straszny stan. No ale co tam, zaczynamy tym. Zobaczymy. Będzie C. Następna będzie lepsza. Lecimy dalej. Słuchajcie, nie warto być takim nadgorliwym. Zabrałem tą puszkę z łąki, bo leżała posiekana. Chciałem naprawdę dobrze. No i nagle zaczęło mnie coś gryźć, nie? Nie wiem, czy widzicie to, czy nie widzicie. Wylazły z tego czerwone mrówki. Oblazły mnie całego, jestem w tej chwili rozebrany. <laughs> Na szczęście od pasa w dół jest ok. <laughs> Ale koszulkę mam zdjętą, bo po prostu oblazło mi. Muszę zrobić chwilę przerwy. Po prostu torbę wyczyścić. I niestety, ale po prostu tu się zrobił dramat mały. W środku w puszce po prostu jest mrowisko zrobione. No. <laughs> I miałem torbę, muszę trochę zostawić, niech się mrówki wyniosą. No i pochodzę sobie na razie bez torby. <laughs> Tyle z tego. Miałem fajny sygnał. Daniel do mnie przyszedł. No a tu taka sytuacja, kurde. Jeszcze mnie gryzą gdzieś po plecach. Daniel tam i lecimy dalej. <laughs> Kurde.
I could have. I could have. I could have.
Długo, długo nic niestabilne, ale bierzemy. Zobaczymy, co to jest. No i tym niestabilnym sygnałem dość głęboko okazał się calak guzik. Ładny, cały. Z łóżkiem płaski, ale jest guziczek. No i fajnie.
Patrzymy! No i taki przeskakujący sygnał, ale pewny. To coś okrągłego. Sorry, ale po tych mrówkach mam plomba. Okej, jest plomba. Super. Po tych mrówkach mam schizę, że mnie ciągle coś gryzie. Były to małe mrówki czerwone. <laughs> Plomba trochę dojechana. Nie, no czy jest szonebek. Solna plomba. Okej. Popularis. Lecimy dalej. Danielu obok mnie właśnie tutaj trafił jakąś klamerę. Idę zaraz zobaczyć, co jest. Takie piękne drzewo. Tu było gospodarstwo, więc się tu kierujemy. No i jest efekt. No i długo, długo nic. Mamy jedyneczkę po tyle, takim długim czasie. W stanie raczej ładnym. Tak, ładniutki stan jest. Rewelacja, nie będę tego tarł tutaj. Jest jedyneczka. Stan igła. Piękny stan. <laughs> Dobra. Lecimy powoli do samochodu, zobaczymy, co dalej ekipa. No i lecimy dalej. No i oto taki element. Może sztućca. To nie ja tu trafiłem, to jakaś maszyna pewnie wcześniej, bo jest też patyna. Może jakiś element sztućca, jakiegoś zakończenia. Łuska to raczej nie wygląda. Może jakiś kapturek jakiegoś perfumu. Lecimy dalej.
No i kończymy na dzisiaj. Robimy podsumowkę. Podsumowujemy. Wszyscy zadowoleni.
Jest, tylko zdradzimy, że wśród nas jest Silver Boy.
Tylko nie ja. <laughs> Silver Boy, tak.
Brawo, ja.
Mistrzowie.
Już się nie chwal. PK, PK.
No i słuchajcie, robimy podsumowanie. Mi nie poszło dzisiaj, może przez te mrówki. <laughs> No i zaraz zobaczycie, co fajnego wpadło. A mega wpadło. Ale mistrzowie są po prostu tutaj wśród nas. Profesjonalizm. Kopanko <laughs> konkretne było i wpadło ładnie. Czekoladę zjedz.
Głodny jestem.
No, teraz tylko pozostało mi tylko marudzenie. <laughs> Dobra, lecimy do podsumowania. Oczywiście nie obejdzie się bez konkretnego złomu. Trzeba to niestety też wyciągnąć konkretnie. Masę tego było. No i słuchajcie, podsumowanie szybkie. Kończymy na dziś.
No, Saś.
No, mistrzowie są naprawdę tu wśród nas. Srebrni mistrzowie. Łuki tu chyba rozwalił nam tutaj ładnie.
Gdzie? Sławek rozwalił.
Sławek, do Sławka zaraz dojdę, do profesjonalisty <laughs> i Oli. Słuchajcie, sreberko pięknie, kurczę, powychodziło. Są plomby, jest guziczek. To jest guziczek co, dmuchany, kontuszowy.
On tu Sławek chyba.
U mnie boratyna, fenol, skromnie.
Brawo, Mirek, brawo, super wyszło.
Ja jeszcze tyle się nie nakopałem co Sławek, także Sławek zasłużył na taki konkret.
Guziczek.
Jest kluczyk do zegarka, fajnie. Prawdopodobnie boratyna. Piękny guziczek, który kiedyś też już taki trafiłem.
Prawdopodobnie. Znaczy prawdopodobnie.
No tak wygląda. No jest troszeczkę. Tu mamy fanty Macieja, no oczywiście. Jest i Poniatowski.
Nadgryziona zębem, tak?
Rewelacja. No i co? Sławka? Fanty?
Fajnie, fajnie.
Tutaj.
Fajne pioseczki. Leży.
Mega silberek trafiony. Ta broszka fajna. <laughs> I 10 groszy na oko. Tu jest jeszcze... I co? Nie wiadomo, co to jest to sreberko, tak? Rewelacja. Kolejne sreberko. Jak się dowiemy, co to będzie, to się dowiemy, to będziemy...
Jakiś Habsburg.
O.
Pewnie Leopold, bo to najczęściej wychodzi. Krajcarek.
Mistrz.
Żeton zrobili.
Mistrz.
Super.
Mistrz konkretnie wykopał. Drugi mistrz jest tutaj. <laughs> Maciek. No i dziewczyny, także żegnamy się powoli. Trzymajcie się. Było zacnie. Dzięki, było fajnie w takim towarzystwie pokopać. I do następnego. Trzymajcie się. Cześć.
Mogę przekląć?
Śpiewaj, no.
Co kropelka sklei, sklei, żadna siła nie rozklei. Ja chciałem się nadmienić, że kiedyś Mirkowi złamałem na szczęście z szajs metalu pierścionek na plażu,
Size metalu, ja opie, patrz, jakie ja monety tutaj psuję.
a on połamał sreberko.
Nie mam hamera. <laughs> To oczywiście to nie było.
Zrób zdjęcie, nie wkurwiaj mnie tym nagrywaniem.